Siema mordy, z tej strony Norek, a to jest krótki film informująco dziękujący. Główną przyczyną tego filmu jest to, że wczoraj czy przedwczoraj wybiła liczba 1000 widzów na moim kanale. Nie spodziewałem się, że w 2 miesiące, około 2 miesiące, uda mi się zyskać 1000 subskrybentów. A więc dziękuję, że jesteście, bez was ten kanał by nie istniał. 1000 subów to jest dość spora liczba jak na ten kanał. Myślę, że w 2 miesiące to jest jakieś tam mniej więcej osiągnięcie jak na mnie. I cieszę się, dziękuję wam wszystkim, którzy byli ze mną, są i będą. Długo myślałem, co by tu zrobić na ten 1000 widzów i uznałem, że najlepiej by było chyba, gdybym na przykład jutro. Jutro, czyli to będzie wtorek, 18 luty, <clears throat> od godziny 20 do 23 gram tylko z wami i z nikim innym, chyba że tam ktoś jeszcze będzie chciał z moich znajomych, jeden czy dwóch. I gramy czy tam customy, czy normale, zależy ilu was będzie. I od 20 do 23 jestem tylko wasz. I od 20 wchodzicie, tutaj już macie właśnie filmik, wchodzicie w Lola, wchodzicie w roomy, czyli tam pokoje, wpisujecie Norek i tam będę czekać, ja tam będę stamtąd zapraszał ludzi. I myślę, że jakoś fajnie spędzimy ten czas. Nie będę tego nagrywać raczej. Planowałem zrobić streama, ale wątpię, żebym ogarnął wszystko do jutrzejszego dnia. A dzisiaj, że mam urodziny i co w ogóle kumuluje się z tym, że wiecie, 1000 widzów, urodziny, plus jeszcze wolne mam. Zacząłem teraz ferie, więc 3 rzeczy bardzo fajne skumulowały się w jeden dzień. I w sumie bardzo miła niespodzianka, prawda? A więc z tych właśnie przyczyn jutro sobie będziemy grać od 20. Jeżeli nie macie mnie w znajomych na LoLu, to nic nie szkodzi, po prostu wchodzicie, jak mówiłem wcześniej, w room o nazwie Norek. A więc podsumowując, dziękuję jeszcze raz za wszystko, za to, że jesteście, za 1000 widzów i jutro słyszymy się, znaczy widzimy w sumie, czy tam, nie wiem, cokolwiek, od 20 do 23, może dłużej, może krócej, zależy jak to wyjdzie, ilu was będzie. Ja będę czekał, jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie pod tym filmem, ja odpowiem na 100%, chyba że pytanie będzie głupie i nie będzie miało sensu. Także życzę miłego dnia i do zobaczenia.